Mój znajomy zaprosił mnie na koncert. Tak to dużo powiedziane, bo to były po prostu dni pipidówy, no. Staliśmy na backstage, ja tam poznałam organizatorów. I teraz zapamiętajcie to. Organizatorka dała mi do podtrzymania taką granatową teczkę i powiedziała, że zaraz wraca. A ja byłam bardzo głodna i stwierdziłam, że wyruszę na poszukiwanie żarcia. Włażę do jakiegoś tam budynku. Ochroniarze stoją. Wszyscy mnie przepuszczali. A co tak pomyślałam, że ja taka sławna jestem, no ludzie. Znalazłam jakiś pokój i tam co? Wiejski stół. O tutaj chlebek, a tu babeczka, je. O, fiu, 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 fiu. Ja se tak jem i nagle słyszę, że ktoś idzie. No to zaczęłam przecież spieprzać. Przepraszam, proszę pani. Czy wie pani, ile jest opóźnienia? Czego kurwa? I wtedy spojrzałam tak instynktownie na teczkę, którą miałam w łapie. A tam jebitny napis organizator. I jak tu zgrabnie z tej sytuacji wybrnąć? Ja powiedziałam tej babie, że dwadzieścia minut i do drzwi. Proszę pani, a wie pani, gdzie ja znajdę miskę? Kurwa miskę. A skąd ja mam jej miskę wytrzasnąć, no? Powiedziałam jej, że w kuchni jest, a ja nie wiem, czy tam nawet kuchnia była. No i trudno, i życie, no nie? Wróciłam do reszty. I idzie organizatorka. I mówi do mnie tak. Jakaś idiotka na backstage powiedziała artystce, że dostanie miskę, no gdzie, no debilka. Pod Bogiem to nie ja. Ale babeczka była wyborna.